Dobrze, to ja zacznę od tego, że jak ktoś mi dzisiaj mówi: Zosiu, ty to masz nerwy ze stali, to ja tylko się uśmiecham i myślę, gdybyście wiedzieli, co ja przeszłam z Dagmarą, to byście mi jeszcze medal wybili. Ale po kolei, bo jak nie będę po kolei, to się pogubię, a mam już pięćdziesiąt lat i pamięć działa tak, jak działa. Więc tak, ja mieszkam całe życie w jednym mieście, takim średnim, żeby było śmiesznie. Ani to wieś, ani to metropolia, ale wystarczająco duże, żeby wszyscy wszystko o sobie wiedzieli, tylko udawali, że nie wiedzą. No i całe moje dorosłe życie kręciło się wokół pracy, domu i mojego syna, Kamila. Mąż? E, był, ale zniknął szybciej niż zapach świeżo malowanych ścian. Nie będę teraz o nim mówić, bo nie chcę tej historii rozwadniać, a poza tym on jest tu jak ogórek konserwowy w serniku. Niby można wrzucić, ale po co? Z Kamilem zetrze miałam dobre relacje, no takie powiedzmy normalne. Ja go nie dusiłam matczyną miłością, ale też nie liczyłam na to, że będzie dzwonił trzy razy dziennie. Był grzeczny, pracowity, nawet zahaczył o tę swoją informatykę, co wtedy była modna i teraz też jest. Ale w międzyczasie poznał Dagmarę. I od tego zaczęła się cała zabawa. Dagmara. Jak ja mam ci to opisać? Wiesz, kiedy ktoś cię od razu trochę denerwuje, ale nie wiesz dlaczego? Ona była taka. Ładna, owszem, zadbana, pewna siebie. Trochę za pewna, jeśli mam być szczera. Jak mówiła dzień dobry, to brzmiało jak dzień dobry państwu, którzy powinni być wdzięczni, że zaszczyciłam was swoją obecnością. Ale dobra, myślałam, że może taka uroda charakteru. Ludzie są różni. Ja nie jestem aniołem, żeby tam oceniać.
Tylko że z Dagmarą było tak, że ona uwielbiała mieć kontrolę. Nad wszystkim, najlepiej nad wszystkimi. I kiedy weszła w życie Kamila, to zaczęła też wchodzić w moje. Z początku delikatnie. Na przykład, kiedy zapraszałam ich na obiad, to Dagmara udawała, że je wszystko, a potem mówiła Kamilowi, że jednak następnym razem to może zamówimy sushi, bo mama gotuje ciężko. No to jej mówię pewnego razu: Dagmaro kochana, możesz powiedzieć wprost, że mój schabowy ci nie smakuje, nie będę płakać. A ona wtedy: Zosiu, ja tylko chcę, żebyś była zdrowa, smażone to trucizna. No i tak wyglądały nasze początki. Ale dobra, bo ja tu wpadnę w boczne wątki, a najważniejsze dopiero przede mną. Jest taka rzecz, o której musisz wiedzieć. Moja rodzina ma działkę. A właściwie miała. Działkę bardzo porządną, odziedziczoną po moich rodzicach. Dawniej było tam pole, potem coś tam próbowano budować, ale ostatecznie to był niezabudowany, duży teren na obrzeżach miasta. I przez lata to była taka święta rzecz. Ja zawsze mówiłam, że to na czarną godzinę.
Nie dlatego, że byłam jakaś przywiązana do gruntu jak chłop pańszczyźniany, tylko wiedziałam, że to po prostu warte ogromne pieniądze. No i ta czarna godzina nadeszła. Zachorowałam. Nic śmiertelnego, spokojnie, ale takie zdrowotne jazdy, że stwierdziłam, że ja już nie będę siedzieć i czekać, aż mi się konto samo napełni od modlitwy do bankomatu. Trzeba było podjąć decyzję. Sprzedać działkę.
Powiedziałam o tym Kamilowi. On, no mamo, twoja decyzja. A Dagmara zrobiła taką minę, jakby ktoś jej zaproponował, żeby sama umyła okna w wieżowcu. No i zaczęło się. Na początku oczywiście uśmiechy, słodkie słowa. Zosiu, a może pomogę ci z dokumentami? Wiesz, teraz wszystko jest skomplikowane. Notariusze, podatki, geodezja, prawnicy. Tyle tego. Po co masz się męczyć? No i tutaj mnie złapała. Bo ja jestem człowiek starej daty. Papierologia mnie męczy. Jak widzę kwit, to od razu mam gęsią skórkę. Więc myślę, no może faktycznie dać jej pomoc, co mi szkodzi. I to był pierwszy błąd. Dagmara wzięła się za te formalności z entuzjazmem, którego nie widziałam u niej, odkąd na promocji w Lidlu były mango za trzy złote. Nagle zrobiła się miła, serdeczna, aż podejrzanie pomocna. Kupiła mi nawet ciasto z cukierni. Taki sernik na zimno, którego normalnie nie je, bo mówi, że ma za dużo cukru. A tego dnia wtranżoliła dwa kawałki. Już wtedy powinnam była wiedzieć, że coś planuje. Ale nie. Uwierzyłam, że może po prostu chce być miła. Dobrze, że chociaż nie zaczęła mnie masować, bo pewnie bym się rozpłakała ze wzruszenia. No i tak przerzucałam jej te papiery, co dostałam z urzędu czy od rzeczoznawcy, a ona wszystko ładnie układała, wpisywała do komputera, drukowała, wszystko na błysk. Nawet zrobiła segregator z etykietką Działka Zosi.
Tylko że w tym segregatorze były też dokumenty, których ja nie pamiętam. A konkretnie pełnomocnictwa. O Jezu. O pełnomocnictwach dowiedziałam się dopiero później, bo Dagmara, sprytna jak lis w futrze z norki, wymyśliła, że najlepiej będzie, jeśli ja dam jej, Dagmarze, prawo do podpisywania niektórych rzeczy. Zosiu, tak będzie szybciej, ty się nie będziesz męczyć, po co masz stać w kolejkach, my z Kamilem wszystko ogarniemy. I wiesz, ja wtedy nawet się nie zastanawiałam, bo jak człowiek ma problemy zdrowotne i głowę zajętą terminami badań, to podpisuje wszystko, co mu podsuną, byle mieć spokój. No i podpisałam. I oddałam im ten cały segregator, a oni zaczęli działać. Na początku wszystko wyglądało niewinnie. Spotkania z potencjalnymi kupcami, telefony, rozmowy, nawet nieraz zabrali ze sobą. A Dagmara tam siedziała, jakby była moją prawniczką. Ja mówię jedno zdanie, a ona dopowiada sześć. I znowu powinnam była się zorientować, bo kiedy ktoś mówi za ciebie więcej niż ty sama, to albo jesteś niemowlakiem, albo ktoś robi cię w bambuko. Ale nie, ja wierzyłam. Wychodziłam z założenia, że przecież to rodzina, że przecież nie zrobią mi krzywdy. <laughs> Prawdziwa jazda zaczęła się, kiedy Dagmara znalazła kupca na działkę. Kogoś z Warszawy. Facet miał tyle pieniędzy, że pewnie gubił banknoty po drodze do samochodu i nawet nie schylał się, żeby je podnieść. Działka była dla niego jak baton w sklepie. No i wtedy Dagmara zaczęła swoje sztuczki. Najpierw przyszła do mnie z tekstem: Zosiu, pojawił się mały problem z podatkami. Jak podpiszemy tak, jak teraz jest, to ty zapłacisz ogromny podatek, naprawdę ogromny. My z Kamilem myśleliśmy, żeby zrobić inaczej. My możemy wziąć część na siebie, żeby to wszystko wyszło korzystniej. A ja jak głupia. Kochanie, jak dla was lepiej, to oczywiście. A ona patrzy takim wzrokiem, jakby mówiła, łykasz to? I faktycznie łykałam. I tak przesuwała te granice. Kawałek po kawałku. Jak ktoś, kto podsuwa ci poduszkę pod głowę, podczas gdy planuje podmienić ci łóżko na kanapę w garażu.
Przez kilka tygodni żyłam w przekonaniu, że wszystko idzie zgodnie z planem. A potem pewnego dnia notariusz dzwoni i mówi, że potrzebuje mojego podpisu w kilku dokumentach. Ja zdziwiona, bo przecież Dagmara miała to załatwić. Jadę tam, idę do pokoju, siadam, notariusz kładzie przede mną papiery. A ja czytam. I nagle czuję, jak mi serce podskakuje do gardła. Bo tam było czarno na białym, większość pieniędzy ze sprzedaży ma trafić nie do mnie, tylko do Kamila i Dagmary. A ja? Ja miałam dostać jakiś procent. Takie, że nawet bym sobie za to nie kupiła samochodu, o którym zawsze marzyłam. Nawet używanego. Nawet takiego z dwa tysiące trzeciego roku. Pytam notariusza, o co chodzi, a on patrzy na mnie jak na kogoś, kto chyba przyszedł w niewłaściwe miejsce. Mówi, że przecież wyraziłam zgodę i dałam pełnomocnictwo. No i wtedy wszystko we mnie pękło.
Wstaję, jadę do Kamila i Dagmary. Otwiera mi Dagmara. Uśmiech jak z reklamy pasty do zębów, tak szeroki, że prawie zobaczyłam jej migdałki. Zosiu, właśnie mieliśmy do ciebie dzwonić. A ja tylko mówię, Dagmaro, co to jest? Pokazuję dokumenty. I wtedy zaczęło się przedstawienie, które powinno było dostać Oscara. Najpierw udawane zdziwienie, potem udawany smutek, potem udawana troska. Zosiu, my chcieliśmy dobrze. Ty jesteś taka zmęczona. Baliśmy się, że nie dasz rady tego ogarnąć. Poza tym Kamil też jest rodziną, prawda? Wszystko zostaje w rodzinie. A ja mówię, kochanie, jak coś zostaje w rodzinie, to raczej nie wyciąga się tego z rąk matki. Kamil stał obok, jak słup soli. Widać było, że nie miał odwagi się odezwać. A Dagmara mówiła za niego, jak zawsze.
No i tutaj się kończy ich plan, bo ja może i jestem cicha, może i spokojna, ale jak mnie ktoś próbuje oszukać, to ja potrafię odparyć jak espresso z pięciu łyżek kawy. Następnego dnia pojechałam do prawnika. Bardzo dobrego, takiego, co jak spojrzy na dokument, to on sam zaczyna się bać. Prawnik zobaczył papiery i powiedział, że tu jest więcej kruczków niż w całym kodeksie cywilnym. Ale udało się. Pełnomocnictwa unieważnione, umowy cofnięte, pieniądze wróciły tam, gdzie powinny. A Dagmara? Dagmara obrażona do dziś. Mówi, że ją zdradziłam, że zniszczyłam rodzinę. Rodzinę? Proszę cię. Jakby chciała rodzinę budować, to by zaczęła od uczciwości, a nie od kombinowania. Kamil do mnie przyszedł po wszystkim. Przepraszał. Ja mu powiedziałam, synu, ja wiem, że ty nie jesteś zły, ale naucz się jednej rzeczy. Jak ktoś cię kocha, to nie zabiera twojej matce pieniędzy za pleconi. No i tyle. Tak wyglądała moja przygoda z Dagmarą. Działkę sprzedałam, pieniądze mam, spokój mam. Dagmary nie mam w okolicy. Ach, i jeszcze jedno. Jak ostatnio spotkałam ich w sklepie, Dagmara odwróciła głowę. Udawała, że ogląda paprykę. A ja patrzyłam na nią i pomyślałam, no proszę, tyle kombinowania, tyle planów, a i tak nie udało ci się zrobić ze mnie głupiej. I wiesz co? To był najlepszy deser w moim życiu.